Moja przygoda w firmie rozpoczęła się poprzez udział w bootcampie ServiceNow, podczas którego osoby, które wcześniej nie pracowały z tą platformą, zdobywają niezbędną wiedzę. Jest to też świetna opcja dla osób dopiero poszukujących swojego pierwszego doświadczenia w IT. W mojej pracy najbardziej podoba mi się to, że organizacji zależy na moim rozwoju tak samo jak mi. W Deloitte mam pełną swobodę podejmowania decyzji o swojej dalszej karierze, jednak mam dostęp do wielu narzędzi pomagających mi podjąć właściwy wybór. Mam możliwość brania udziału w kursach oraz zdawania certyfikatów, takich jak administrator platformy ServiceNow lub deweloper aplikacji, przez co poszerzam swoje kwalifikacje. W Deloitte zawsze mogę liczyć na wsparcie bardziej doświadczonych kolegów oraz koleżanek, a nowym pracownikom przydzielany jest buddy, który pomaga w rozpoczęciu pracy. Jeżeli interesuje Cię, jak technologia łączy się z biznesem, zapraszam do aplikowania do działów technologicznych Deloitte. Jeszcze czekamy właśnie na Ciebie.
O, i to jest to.